Wieżowce ekscytują, ciekawią i fascynują swoimi projektami, ale także wysokością. W ostatnich latach z interesujących drapaczy chmur zasłynął przede wszystkim Dubaj, który przyciąga turystów niezwykłą panoramą miasta, inwestując też jeszcze dalej w turystykę. Najnowszy budynek, Seal Tower, ma pobić rekord ustanowiony przez jeszcze inny budynek położony w tym mieście. Będzie to nowy, najwyższy hotel na świecie, a według planów ma zostać oddany do użytku w 2025 roku. Sprawdźmy zatem, co w nim takiego ciekawego. W Dubaju wieżowców i innych cudacznych budynków nie brakuje. Takim zagłębiem luksusowych hoteli jest Marina, położona tuż przy Morzu Arabskim od strony Zatoki Perskiej. Najbogatsi turyści jadą właśnie tam ze względu na mnogość atrakcji, ale też piękne widoki, m.in. na sztucznie usypaną wyspę w kształcie palmy, z której, co ciekawe, nie można wyjść na piechotę, a jedynie wyjechać samochodem lub metrem. No, cały Dubaj. Do tej pory miano najwyższego hotelu na świecie nosił hotel Gevora, położony jednak w bardziej północnej części Dubaju. W 2016 roku zaproponowano cały klaster budynków, m.in. 306-metrowy Cayan Tower i ponad 400-metrowy Merino 101. Ostatecznie zdecydowano się jednak na przemianowanie go na Seal Tower w 2018 roku. Głównym wykonawcą stał się chiński Railway 18 Bureau Group, a za projekt odpowiada, i tu proszę o powagę, bo wiem, że nazwa brzmi śmiesznie, Yaya Yan z grupy NOR. Grupa ta ma na koncie kilka wyrazistych punktów Dubaju, m.in. wspomnianą Palmę czy Atlantis. Seal Tower powstaje już od dobrych kilku lat i początkowo miał być oddany do użytku w pierwszym kwartale 2024 roku. Budowa się jednak przeciągała i wszystko wskazuje na to, że pierwsi goście zameldują się w 2025 roku. Budynek ma 365 metrów, a więc od hotelu Gevora ma być o około 8 metrów wyższy. Ma mieć też o 7 pięter więcej, licząc sobie 82 piętra. Ma mieć też ponad 1000 pokoi i masę atrakcji, w tym specjalny salonik do oglądania zachodów słońca na 74 piętrze. Na 82 zaś ma być ulokowany taras widokowy. Do wybudowania budynku wykorzystano nawet 12 tysięcy metrów kwadratowych betonu. Ostateczny koszt powstania budynku ma wynieść pół miliarda dolarów. W 2022 roku realizacja projektu miała przekroczyć też połowę wykonania. Także jak sami widzicie, na mapie Dubaju sporo się dzieje, powstają kolejne super budynki i to chyba nie jest też jedyny budynek, który tam powstaje. No i właśnie, dajcie znać, czy takie materiały Was interesują, ja sobie chętnie przejrzę, co tam się dzieje na świecie. Może są jeszcze inne budynki, które powstają i też są warte uwagi. Zresztą możecie o nich napisać w komentarzach, ja sobie chętnie też poczytam. Tymczasem spadam, trzymajcie się i do następnego. Cześć!